Dzień dobry kochani, witam Was Aleksandra Muza. Staram się inspirować ludzi do pozytywnych zmian, by otworzyli swoje umysły i serca. I dzisiaj chciałam się podzielić z Wami takim tematem. Miałam bardzo interesującą rozmowę odnośnie manifestacji. Koleżanka zadała mi pytanie, kiedy wreszcie zacznę manifestować? Bo ona jest tak w tym rozwoju osobistym i, i nadal nie czuje, żeby zaczęła manifestować. I, i kiedy to się zacznie? Więc jak to jest z tym rozwojem osobistym? Może najpierw od tego zacznę. Na czym w ogóle polega w moim odczuciu ten rozwój osobisty? I jakie ja mam z tym doświadczenie, jaka była moja droga? W moim odczuciu to wszystko polega na tym, ta cała jakby transformacja polega na wzrastaniu. Wzrastamy w swoich marzeniach, pragnieniach, ale też wzrastamy w czyszczeniu się z tych wzorców, które gdzieś tam w sobie mamy i, i które nabyliśmy podczas wychowania lub nawet swoich doświadczeń jako dorosłe osoby. Więc nasza transformacja polega na tym, żeby pozbywać się tych starych wzorców, które nam już nie służą. Starych reakcji, żeby obserwować siebie, gdzie znowuż wybija mi to stare zachowanie, które w jakiś sposób negatywnie wpływa na moje życie, na to, że nie dostaję czegoś, co, co sobie wymarzyłam, zapragnęłam, nie przychodzi do mnie, tak? W tym sensie. No i teraz, e, kiedy zaczynamy manifestować, kiedy przychodzą do nas tak zwane cuda? Chociaż ja uważam, że cuda nie istnieją, tylko jest to fizyka i matematyka, e, której jeszcze nie ogarniamy. Natomiast jestem głęboko przekonana, że wszystko da się matematycznie wytłumaczyć. E, więc kiedy zaczynamy manifestować? Odpowiedź jest wtedy, kiedy jesteśmy czyści z tych naszych wzorców. Czyli mamy, zmienia nam się mindset, nasz umysł dąży do tego, żeby nas ochronić, dlatego nam podpowiada jakieś pierdoły pod tytułem nie idź tam, bo tam cię zaatakują, napadną, zostań w domu, tu jest bezpiecznie, tak? Tak funkcjonuje nasz umysł. On ma zadanie mm, nas ochronić, żeby nam się nic nie stało. E, I te Teraz musimy, musimy, nie musimy, ale możemy przekształcić sobie ten nasz mindset, czyli jakby zapanować nad tym naszym umysłem, co on nam podpowiada, czyli może troszeczkę tak z nim porozmawiać na zasadzie: hej, co ty za pierdoły mi tu podpowiadasz, ja wiem, że ty chcesz, żebyśmy zostali w domu, bo tu jest bezpiecznie, ciepło i przytulnie i najlepiej nie wychodzić z domu, bo cegła na głowę mi spadnie, nie? I wtedy umysł powie: o właśnie, właśnie, nie wychodź z domu, <laughs> bo tam cegły z tego, z chmur lecą, nie? E, więc cała sztuka polega na tym, żeby zapanować nad... Kurczę, jakiś komar mnie tu ugryzł i się drapie cały czas. Cała sztuka polega na tym, żeby zapanować nad tym umysłem i wyłapać tą narrację tych starych wzorców, starych haseł, starych zachowań, które też mamy w sobie w ciele, które nam czasami wybijają automatycznie. Ja tego też doświadczam i staram się jakby czyścić te stare wzorce na bieżąco. Więc w momencie, kiedy zapanujemy nad tym swoim umysłem, nad tą jego narracją i zaczynamy mu wkładać nową narrację, czyli nie, świat jest dobry, świat jest pozytywny, ludzie mają dobrą intencję, to on zaczyna e, przyciągać nam jakby właśnie te zdarzenia. Czyli jest taki punkt zatrzymania, kiedy ten nasz umysł mówi: aha, hmm, czyli świat jest bezpieczny, to może spojrzymy na niego inaczej. E, I to jest jakby jedna, jedna taka, jedna z kwestii, bo raz to jest zatrzymać tą narrację, która gdzieś tam nas nie wspiera, a dwa, mm, też te wzorce, które gdzieś tam mamy w ciele, wzorce zachowań, tak? Czyli na przykład, nie wiem, że wow, jakieś takie mamy zachowanie, yy, które jest automatyczne, niezależne od nas. Niektóre oczywiście zachowania służą do tego, aby nas ochronić, czyli no nie wiem, jak jest jakieś niebezpieczeństwo, no to z automatu uciekamy, prawda? Ale e, na takiej zasadzie, że ktoś się uniesie i zacznie krzyczeć w naszym towarzystwie, to mm, niekoniecznie musimy reagować tym samym, aczkolwiek dużo osób właśnie tą reakcję ma zapisaną w ciele. E, więc w momencie, kiedy zaczynamy się pozbywać tych starych wzorców, zachowań oraz tej starej narracji w głowie i wsadzamy sobie nową, to projektujemy tą rzeczywistość na nowo. I teraz na przykład taki przykład. Kiedy zaczynamy manifestować? Kiedy powiemy e, spokojnie, podam przykład z mojego gdzieś tam życia, że życzę sobie, czy wyobrażam sobie, że chciałabym mieć taką i taką pracę. Kiedy jesteśmy już pozbawieni tych wzorców typu ojej, jestem niewarta, albo może się schowam, skulę się. Nie. Wyczyściłam sobie ten wzorzec, to zachowanie, tą starą narrację i teraz mówię spokojnie, czego bym sobie życzyła, jak sobie wyobrażam mm, jakąś moją przyszłość. Oczywiście To musi być na miarę naszego wyobrażenia, na, na miarę naszego mm, możliwości manifestacji, czyli na takiej zasadzie, że jeśli nasz układ, e, nasz układ nerwowy nie jest przyzwyczajony do wielkich milionów, to on nie zaakceptuje tej informacji. Tak więc zacznijmy manifestację od małych jakichś e, kroków, czyli życzę sobie czegoś, tego i tego, małymi krokami. I wtedy e, przychodzą do nas, manifestują nam się w naszym życiu te małe e, sytuacje, małe jakieś e, życzenia i przy okazji też dostajemy takie małe testy. Ja <laughs> zawsze to nazywam, że to są nasze małe testy. W momencie, kiedy przyjdzie do nas jakaś sytuacja, e, która jest właśnie tym testem, ona sprawdza, aha, mam tutaj jeszcze ten mój wzorzec, tą moją starą narrację, czy sobie pomyślałam, o Boże, co za idiot, albo idiota, albo idiotka. Nie, bo to jest właśnie ta stara narracja, którą mamy w głowie, że oceniamy ludzi. No nie, ja wychodzę z założenia, że ludzie mają zawsze mm, dobre intencje, że ludzie są dobrzy z natury, tylko jakieś sytuacje są, które mogą jakoś, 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 nie wiem, wpłynąć na ich zachowanie. I tu znowuż przykład. Miałam, tudzież mam nadal taką sytuację, że muszę komuś oddać pieniądze i powiedziałam, że zrobię to yy, piątek. Tak, dzisiaj mamy wtorek, tak? E, no i co się okazało? Że nie mogę zwrócić tych pieniędzy, ponieważ kantor, to miało być jakaś tam kwota w euro. Kantor, w, kantor online był zamknięty, więc nie mogłam przekonwertować tych pieniędzy, tak? Zrobiłam to w poniedziałek, przekon, prze, przekonwertowałam te pieniądze ze złotówek na euro. Chciałam zapłacić przez PayPal, na co PayPal mówi, że ta kwota jest niemożliwa do, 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 do zrobienia przelewu, tak? No więc też przy okazji nie widziałam, czy ta osoba jest tym odbiorcą, który powinien być, więc zrobiłam jakąś mniejszą kwotę, sto euro, tak? I nadal czekam, czy te pieniądze się zabukują, czy nie. Kwota miała być większa, więc zrobiłam taką próbną kwotę i do tej pory mam nieściągnięte pieniądze z mojego pierwotnego konta, więc to wszystko się rozciąga, tak? A pieniądze miały być zwrócone niby w piątek. Więc komunikuję, no jest taka sytuacja, coś tutaj mam jakiś problem z tym bankiem, z PayPalem, e, więc to nie jest sytuacja zależna ode mnie. E, I zawsze wychodzę z tego samego założenia, że ludzie mają dobre intencje e, i, i, i z gruntu rzeczy e, tylko jakieś tam sytuacje są, które, które jakoś tam się nie do końca układają. Więc manifestacja.
Zmiana wzorców, czyszczenie tych wzorców, tych starych, wgranych, które nam już nie służą, i stosowanie nowych. Nowych, takie, które nas wspierają, i wtedy kosmos przenosi nam manifestację tych pozytywnych rzeczy, pozytywnych wydarzeń, pozytywnych ludzi, a w międzyczasie gdzieś tam pojawiają się jeszcze drobne testy, które dają nam możliwość na obserwację samych siebie, naszych reakcji, naszych narracji w głowie, żeby sprawdzić, czy nadal mamy te stare jakieś zachowania, czy już może się wyczyściliśmy. Także na tym polega w moim odczuciu, w moim doświadczeniu rozwój osobisty, gdzie patrzę i obserwuję, jak ze zmianą właśnie mojej narracji, moich zachowań zmienia się cała rzeczywistość. Bo te stare jakieś sytuacje już się do mnie nie przyklejają, bo one ze mną nie rezonują. To troszeczkę, troszeczkę jest na takiej zasadzie, jak pojawia się w mojej przestrzeni osoba, która szuka na przykład zaczepki albo potrzebuje kompana do użalania się i nie dostaje tego kompana, e, albo ta zaczepka nie znajduje zahaczenia we mnie, to wtedy te osoby przechodzą, idą dalej, szukają tej zaczepki w kimś innym, bo we mnie jej nie znajdują. I one po prostu przechodzą przez moje życie e, i nie zatrzymują się na dłuższy moment, tak? Mm. Natomiast osoby, które przychodzą, mają pozytywną aurę, tudzież odbierają moją e, pozytywną aurę, zostają na dłużej w mojej przestrzeni, w moim otoczeniu e, i takimi osobami się otaczam, takimi sytuacjami się otaczam, takie sytuacje sobie manifestuję. I na tym polega ta cała manifestacja e, i rozwój osobisty. Życzę Wam pozytywnych doświadczeń, zauważania testów, które dostajecie od wszechświata i dziękowania i doceniania tych testów, bo one powodują właśnie, że dzięki nim wzrastamy. Życzę cudownego dnia. Pa, pa!